Dzień dobry Paweł, dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry.
Witamy. Na wstępie od razu zapraszam serdecznie, bo nigdy o tym w sumie nie mówimy na Ministerstwie Satyry, do subskrybowania kanału. Jeżeli jesteście tu po raz pierwszy, a spodoba Wam się dzisiejszy materiał, no to polecamy darmową subskrypcję, żeby Wam się pojawiało na ekranach Waszych telewizorów, telefonów czy laptopów to, co kręcimy codziennie i codziennie puszczamy Wam rano o 8. Co masz dziś dla mnie?
Ja mam taki, myślę, że dzisiaj zrobimy taki kącik kulinarny.
Aż się boję. Czekaj, 8:02.
I
Czy można jeść śniadanie?
nie, już
Dobra. <laughs> Za późno. No
<laughs> raczej, znaczy, jak ktoś jest twardy, to może.
dobrze. A, wyzwanie. Dobra.
Wyzwanie.
Wyzwanie.
Tak. Bo dzisiaj będę miał taki kącik kulinarny.
Okej.
Zacznie się niewinnie od pytania do ciebie, czy lubisz banany.
Tak, lubię.
A, no to dobrze, bo tutaj mamy, słuchajcie,
A jest ktoś, kto nie lubi bananów? W ogóle? Ty lubisz banany?
lubię, ale chyba są.
No właśnie.
Są.
Co? Co są?
Chyba są ludzie, którzy, piszcie, jak ktoś nie lubi banany,
Właśnie, jak ktoś nie lubi banany, nie? To znaczy, to ciekawostka taka będzie kulinarna.
bo tu warto jeść banany, oprócz tego, że zawierają tutaj, są słodkie i zawierają dużo,
Wczoraj mówiliśmy, że marchewki mężczyźni nie. A banany?
to marchewki nie, ale banany tak, bo redukują depresję do minimum, okazuje się.
O, a ile trzeba zjeść? Ile trzeba zapchać bananami depresję? Bo rozumiem, że jest gdzieś w żołądku i ją przygniatasz, tak?
Nie, tu mam tylko to. Tak. I ona się tam, wiesz, do tego jelita i tam wypychasz ją.
Tak, i kuli. Tak, i wypada z organizmu, no dobrze.
Tak jest. Tutaj naukowcy odkryli, że niedobór potasu zwiększa ryzyko zaburzeń nastroju, ponieważ jest to minerał potrzebny mózgowi do produkcji dopaminy i serotoniny, no a to są te dwa hormony, które głównie odpowiadają właśnie za ten gorszy nastrój.
O.
No i tu wskazuje się, naukowcy mówią, że trzeba jeść takie rzeczy jak banany, ziemniaki, szpinak i awokado.
No lubię wszystko. To dobrze, to...
To można razem, tak jak taki sobie zrobić.
Nie no, łączyć jakoś, wiesz. Banan ze szpinakiem, można takie placuszki zrobić na przykład.
Tak, można sobie. Mhm.
Tak, tak, no.
No i dobrze, to teraz przejdziemy do takiego materiału wideo.
Ale czekaj, bo coś to jest podstęp. Ja się tu rozmarzyłem, zrobiło mi się, wiesz, ślinianki zaczęły pracować, a ty nas wkręcasz, bo powiedziałeś, że nie można jeść, a na razie jest dobrze.
Nie można. Znaczy ja bym nawet pić nie piłbym.
To czekaj, ja łyka wody wezmę, bo mi się pisa.
Wodę masz? Bo ty kawę lubisz.
Wodę, tak, to akurat. Ale nie na wizji, bo mi później taki niesmak mam w ustach, jak mówię.
Nie smak.
Tak.
A, kapcia masz wtedy w ustach.
Tak, no właśnie takiego, no, po kawie.
Dobrze. To mam tutaj z Rosji. Piszcie, jak to wygląda w Polsce. Mam jak gdyby... Pamiętasz, mówiliśmy kiedyś na temat tych wdów?
Że Rosjanie banany będą hodować.
Nie, wdów, że będą miały automaty do kawy. Bo zamiast męża.
A, o innych automatach <laughs> zamiast męża, co wysyła Kim, to też mówiliśmy wczoraj.
Nie, no, że ten biznes będą otwierać i tam był ten projekt rządowy, żeby tam każdej wdowie po tym automacie.
Tak. Ja nie wiem, dlaczego cały czas, jak ty mówisz wdowa i nie będzie męża, to mnie się ten banan przed oczami wyświetla. No dobra, automaty kawowe, no.
Tak, i to wtedy ze względów finansowych jakoś nie kontynuowano, natomiast mam tutaj informację z Rosji, jak wygląda.
Nieprawda, to nieprawda, że ze względów finansowych nie kontynuowano.
No.
Podatki podnieśli na te automaty kawowe w Rosji.
A to też, tak.
I się skarżyli, że się nie opłaca tych automatów <laughs> kawowych stawiać. To był w ogóle numer. Dostaniecie wdowy po mężach automat kawowy, ale podniesiemy wam opłaty 200%.
No nikt nie powiedział, że trzeba tam podatek płacić.
A dodatkowo nie było serwisantów do czyszczenia tych automatów i...
No właśnie i do tego elementu właśnie chciałem teraz przejść.
A, okej, no dobra.
Bo tutaj mamy filmik, dziękujemy, jeden z serwisantów nam wysłał, jak te automaty się obecnie w Rosji czyści.
Mhm.
Jesteś gotowy?
Aż się boję. No właśnie nie wiem. <laughs> Ja może...
Nie wygląda to bardzo źle, wszystko da się przeżyć.
Okej. No dobrze, to patrzę.
Кофемашин. Пойдем ко мне в мастерскую, я все тебе покажу. Вот так система выглядит изнутри. Здесь есть механизм заваривания кофе, сама
Okej, no to tu mamy blok zaparzający, tak, podajniki.
Już nic strasznego. No. Tak, no tam tłumaczę.
Okej, jest wszystko okej.
Mhm.
Ten blok zaparzający, po który sięga, to się wyjmuje w ekspresach. Jeżeli nie wyjęliście bloku zaparzającego nigdy w swoim domowym ekspresie, a macie go długo, to <laughs> sugeruję już nie otwierać, wyrzucić ekspres. <laughs> Nie chcecie zobaczyć, co pijecie. No ale dobrze, okej.
кофемолка непосредственно и много разных ненатуральных компонентов для твоего питания. Про их состав рассказывать не буду, я сам ничего не знаю, но расскажу про
No, tam mleko w proszku, kawa, tak, no okej.
Tak.
Емкости, которые не моются никогда. Подумай сам, где ее помыть в супермаркете на кассе. Медленно и верно эта субстанция проходит по механизму смешивания
A fajnie to tłumaczy, że jak to działa.
No tak, to zawsze to tam.
No dobrze, no to taki mamy edukacyjny dzisiaj program.
к тебе в стакан.
Edukacyjny, tak, to jest edukacyjny.
Давай будем честны, ты никогда даже не задумывался об этом. Личинки мучных жучков
Nie mów, że to się rusza. Że to nie jest opiłki kokosa.
To są lokatorzy.
O Jezu. Nie, nie. Ja nie chcę oglądać tego dalej.
или моли. Дилетанты в комментариях будут шутить про белок, но я сомневаюсь в его безопасности для твоего здоровья.
O! Nie, wyłącz to, Paweł, wyłącz to.
В своей мастерской я чищу эти машины каждый день, но далеко, далеко не каждая
Nie, ja nie mogę. Ja nie mogę, wyłącz to. Nie, nie.
No ale jak umyjesz, to już nie ma.
Nie, nie, Jezu. O Boże.
кофемашина попадает в мою мастерскую, друзья.
Ale on taki spokojny, nie?
Они просто столько не зарабатывают.
Te robaki to tam...
Короткий разговор о натуральном.
No a jakbyś codziennie tak, nie wiem, z 30-40 takich automatów czyścił, no to chyba nie robiłoby na tobie.
Patrz, on w ogóle tonu głosu nie zmienił, nie? O Boże. Ja nigdy się nie napił już kawy z automatu. Ty zabiłeś w tym momencie biznes.
Это кофейное зерно, оно здесь есть, но заваривается далеко не в самых лучших условиях. И это имеет огромное значение в приготовлении кофе, как и чистая артезианская
Ale na pewno w Polsce tak źle nie jest.
Mhm.
вода, которую набирают там же, рядом с пятерочкой.
On z takiej tej leje?
Tak, tak, tak.
Aha, okej.
To znaczy myślę, że przy tych lokatorach to ta woda.
Jezu. Nie ma tam dalszej części na szczęście, nie?
Nie, ale mam, jak chcesz, w tym duchu Tatara z Moskwy.
Ale czekaj, czekaj, wróćmy do tego. Pamiętasz, jak mówiłem, że kiedyś zjadłem pizzerinę i że tam były tak, to właśnie były te robaczki.
Takie same, tak?
I tak.
I one teraz tej pizzerynki do Rosji aż ten wywędrowały?
Na kawę. Nie, to po prostu to był najbardziej ohydny moment w moim kulinarnym życiu, gdy zorientowałem się, że właśnie po tym pełzają, a pół zjadłem. No i aż mi się dzieciństwo przypomniało, cofnęło mnie to w tamte rejony.
A o widzisz, czyli coś pozytywnego, przypomniałem twoje dzieci.
Wehikuł czasu zrobiłeś, tak? Skonstruowałeś wehikuł czasu, tylko nie taki, jakbym chciał.
Jak chcesz, to możemy kontynuować, bo mam jeszcze Tatara z Moskwy.
Drodzy widzowie, ja was przepraszam, ale ja chcę zobaczyć, co jest w Tatarze z Moskwy.
Chcesz zobaczyć?
Tak.
Dobrze, to tutaj mam taką historię. Jeżeli chodzi o... Nie z Moskwy, widzisz, no i bym cię okłamał i złe słowa o Moskwie bym powiedział, bo
A potem by powiedzieli, jak raz okłamał, to zawsze kłamał, czyli to wszystkie dane, które podawaliśmy, były niewłaściwe.
tak. Tak. Tutaj mamy, słuchaj, dziewczynę, która...
Z niej Tatar jest?
Nie, zjadła tatara. Zjadła tatara na prospekcie weteranów.
A, okej, dobra. Mhm.
Library Bar się nazywa.
Mhm.
I tutaj mamy marmurkową wołowinę na wynos wzięła sobie.
My już marmurkową wołowinę kiedyś omawialiśmy na Jaruskim.
<laughs> Ale ta wygląda trochę inaczej.
Okej.
Tak wygląda ta marmurkowa wołowina.
Nie, aż mi się podnosi, nie. Tu na pewno jest coś ukryte, ja tego jeszcze nie widzę. Zgaś to.
No, jak się dobrze przypatrzysz, to dojrzysz.
Nie, nie chcę się przypatrzeć, nie. Zamknij.
Ale mam tutaj już jak gdyby wyekstrahowane.
No.
Tak wygląda.
Nie, nie. Nie, ja wyłącz mi to wszystko.
A więc słuchajcie, tu prośba, jest cel.
Nie, nie dam rady.
Wpłacajcie.
Zrobiło mi się...
Nie będzie takich materiałów. Masz jakąś czekoladę, żeby powiedzieć sobie.
Nie. Nie.
Oddychaj przez usta.
Tylko mi powiedz, co to było? To była ta włośnica? Ta...
Nie wiem, tu muszę jednak liczyć na jakąś wiedzę widzów, więc piszcie.
Mhm.
No w każdym razie skończyło się pobytem w szpitalu. Tak? Pani miała... A to szybko właśnie pytanie, bo mi się wydawało, że to dłużej, bo ona 1,5 godziny potem trafiła do szpitala.
Jakiś to był desant taki.
I tak się zastanawiam, jak się
<laughs> Jakaś elitarna.
zorientowałem, że są lokatorzy, czy on mówi, a tam zobaczymy, co będzie.
Mhm.
1,5 godziny stwierdziła, że jednak nie dała rady.
Nie no, bo co zrobić, jak już wiesz, zalać chyba dumą, nie? Wtedy.
No właśnie nie wiem, co zrobić, no. I to wiesz, też nie wiem, czy, no bo ona się zorientowała, czy bóle i wymioty miała tak szybko już te objawy, czy jednak psychika zadziałała, tak jak przed chwilą w twoim wypadku.
No, ja potrafię, mnie się podnosi, naprawdę.
Wiesz, że na przykład sobie mówisz, nie, że się zatrujesz po tym, że szkodliwe to, a to może się okazać, że te, wiesz, że ci lokatorzy tam to samo białko, nie?
Tak. Szkodliwe jakiś za ten program powinien.
I nie szkodliwe.
No, teoretycznie tak, no ale...
Nie wiadomo, nie wiemy. Tatar był surowy, a więc myślę, że szkodliwe jednak. Nie wiem, lubisz tatara?
Mhm.
Nie, nie lubię surowego mięsa, wiesz, to znaczy nie próbuję, bo mnie obrzydza.
Nie, nie lubisz. Ja lubię bardzo.
W sensie nie zjem surowego.
Obrzydza. Rozumiem.
Natomiast no, my nie mówimy o tych zatruciach, ale ostatnio na kolonii dzieci bohaterów SWO, tam cała wioska się zatruła też jakimś jedzeniem.
Mhm. Tatarem? O.
A ja nie wiem czym, zamknęli całą kolonię i pokazywali zdjęcia z tej kolonii.
Dzieci? Okej.
O, taka, zatrzymali się w latach 70., więc taki obóz przetrwania zrobili tym dzieciom, tylko że tak je karmili, żeby chyba nie przetrwały. Więc potrzebna była interwencja i zamknięcie całego obiektu. No dobrze, ja myślę, że
No tu pani zgłosiła się też do lokalu, co zjadła. Z jakimiś pretensjami, natomiast lokal stwierdził, że wszystko jest w porządku i że wszystkie normy spełnia.
o dokładkę.
I że nie ma problemu.
Może, wiesz co, bo my nie znamy norm.
No nie znam.
Może zawartość, jak jest zawartość cukru w cukrze, wiesz.
No liczą na przykład, że jak jest do 10 w polu widzenia, 10 w polu widzenia jest dopuszczalne.
Tak, i mówi na centymetr, nie? Tak. Wiesz co, ja pamiętam, że chyba przy telewizorach było coś takiego, że te martwe piksele musiałeś mieć na centymetr kwadratowy.
Ileś pikseli, nie? No.
Więc jak otwierasz tego tatara i mówisz, wycinek 8 jest, a nie 10.
8 w polu widzenia, to tak, można jeść.
Proszę jeść. Tak, no.
No.
Nie, myślę, że możemy tu zakończyć, bo ja nie chcę słuchać <laughs> następnej twojej historii na dziś, mam dość.
<laughs> Ale mam następną, już mamy kończyć?
Tak, ja poproszę.
Piszcie widzowie, czy chcecie takie historie, bo ja mam dużo takich historii z Rosji.
Czy to jest dobry czas na podawanie takich historii?
I czy wolicie przed, czy po śniadaniu te historie?
Tak, a ja głupio powiedziałem na samym początku, że jeżeli wam się spodoba, to subskrybujcie, nie? No i nie wiem, czy zasubskrybujecie.
No.
Jak będzie powyżej 50 subskrypcji, to zrozumiem, że to warto. Dobrze, zapraszamy na 9.
O, taki challenge właśnie, no.
No, tak.
I lajkujcie, lajkujcie, będzie wtedy więcej takich materiałów.
Albo ilu osobom zrobiło się niedobrze. Jak powyżej 10, to też sukces, tak? Bo to...
To ankietę możesz zrobić.
O, tak.
O. Dobrze.
Dobrze, to zapraszamy na 9:00 na poważniejsze wiadomości. Ja muszę to rozchodzić, <laughs> a my wracamy jutro. Trzymajcie się, cześć.
Trzymajcie się, cześć.